Witam Was wszystkich w dzisiejszym odcinku w ten zimny, listopadowy dzień, konkretnie dwudziestego listopada, jest godzina jedenasta. Temperatura w nocy to było minus pięć stopni. Jeszcze gdzieś, gdzie słońce nie operuje, jeszcze mamy prawie minus cztery stopnie. Temperatura na panelach jest już szesnaście stopni, więc są nagrzane. Słońce jest ogólnie nisko. Już zaczynam łapać z różnych roślin, drzew, drzew i krzaków cienie jakieś. No ale jest fajna pogoda, więc to jest dobry moment, żeby zobaczyć, jak właśnie wygląda produkcja w taki dzień z takiej instalacji. Więc przejdźmy teraz do falowników, zobaczmy, co tam się dzieje. Tak, w rozdzielni jest dosyć głośno, więc coś się jednak dzieje. Ze paneli, które są ukierunkowane na zachód, czyli półtora kilowata pika, płynie teraz pięćset osiemnaście watów. Tutaj instalacja, która jest na południe, niecałe siedem kilowatopików, tu mamy cztery tysiące siedemdziesiąt watów. czterysta już. Tak jak mówię, jest godzina jedenasta. A tu z paneli, które dokładnie dwa stringi, jeden jest na południe dwa kilowatogodziny, a drugi na wschód też dwa kilowatogodziny, mamy dwa przecinek zero pięć, czyli pięćdziesiąt watów, dwa tysiące pięćdziesiąt watów produkcji. Czyli łącznie mamy dwa kilowatogodziny, cztery to już jest sześć, sześć i pół kilowata z instalacji, obecnie teraz jest dwanaście i pół kilowata podłączone, czyli troszeczkę ponad pięćdziesiąt procent. Chcę Wam jeszcze pokazać, jak wygląda ten produkcja od początku roku, ile ten prądu ta instalacja off-gridowa wyprodukowała. Dom zużył osiem tysięcy dwieście czterdzieści dziewięć kilowatogodzin, a z sieci było dobrane trzy tysiące pięćset dziewięćdziesiąt dwa kilowatogodziny. Tutaj na pewno to lepiej wyglądało, gdyby zestaw baterii, który tutaj obecnie jest, był większy od początku. On na początku roku, gdzieś tam do okolicy kwietnia, maja miał sześć, niecałe sześć kilowatogodzin i w nocy ciągle dobierałem po prostu energię ze sieci. Teraz obecnie ma szesnaście kilowatogodzin, co już wystarcza na przetrwanie ten nocy do następnego dnia, kiedy słońce stanie. I ten, nie, nie pobieram tej energii ze sieci. No a tutaj dochodziło do takiej sytuacji, że po prostu bateria się naładowała, ten, ten prąd po prostu się marnował, a jak przychodziła noc, to ostatecznie i tak musiałem brać, yy, pobierać ten, tę energię ze sieci.
No ale mamy ogólnie bilans taki, że od pierwszego stycznia, a dzisiaj jest dwudziestego listopada, mamy y, z off-grida ten dorzucony cztery tysiące sześćset niecałe sześćdziesiąt kilowatogodzin, czy coś takiego. Tak w pamięci liczę ten, więc mogę się mylić troszeczkę, ale nie dużo. Coś koło cztery tysiące sześćset kilowatogodzin. Tym filmikiem wam chciałem pokazać, że ten nawet kiedy mamy po prostu już zimę, to wcale to nie znaczy, że te panele nic nie produkują. One nadal produkują. Ta produkcja oczywiście jest mniejsza niż w lato. No ale przy odpowiednio dużej instalacji ten, wystarczy to po prostu na pokrycie ten potrzeb domu. Dziękuję za oglądanie ten, i zapraszam do komentowania i do subskrypcji.